Marzę o tym, żebyś po prostu zaczął i zaczęła robić jakoś. Jakoś. Nie czekał, nie czekała, skupiła się na tym, żeby po prostu zacząć. Uruchomić, odpalić, puścić, zrobić. Jakoś. A dopiero później dołożyć ćwiczenie, regularną praktykę, podnoszenie poprzeczki, robienie coraz lepiej, aby się pojawiła jakość. Czyli najpierw jakość plus ćwiczenie i wychodzi jakość. Regularnie słyszę, że nie da się. Regularnie słyszę o tym, że żeby coś osiągnąć, to potrzeba dużo, dużo więcej i ty masz za mało i tobie się nie uda, bo ci czegoś brak. Regularnie ludzie myślą, że ktoś, kto jest bogaty, to od razu miał duże pieniądze. A większość z ludzi bajecznie bogatych na początku była biedna. Mieli zero, nul. I dzięki temu, że mieli to zero, to ewidentnie musieli pracować na każdą złotówkę. Musieli nauczyć się oszczędzać, musieli nauczyć się inwestować, musieli się nauczyć myśleć, musieli nauczyć się podejmowania decyzji. Kiedy widzisz piękne ciała w internecie, wiele z moich znajomych powtarza: Michał, moi fani, moje klientki regularnie mówią, bo ty, ty masz wspaniałe ciało, ponieważ ty jesteś genetycznie predysponowana, predysponowany. Gówno prawda. Genetyka tak i u niektórych faktycznie działa, ale u większości ludzi jest to ciężka robota. Jest to pilnowanie diety, jest to regularny trening, jest to dobra regeneracja, jest to dbanie o to, co jedzą, kiedy jedzą, jak jedzą. Jest to reżim, jest to charakter, jest to ewidentne ciśnienie. Najpierw jakość, jakość, a później jakość. Regularnie słyszę, że nie masz czasu czytać książek. A więc mówię ci, jeździsz samochodem? Jeździsz pociągiem? Jeździsz autobusem? To pokochaj audiobooki. Słuchawki i słuchaj książek. Na siłowni dwadzieścia trzydzieści minut cardio dziennie, pięć sześć dni w tygodniu i masz przesłane pół książki. Dziękuję. Z reguły książka ma między cztery, pięć, sześć godzin. No takie dłuższe naprawdę mają dziewięć. Mało kiedy książka ma więcej niż dziesięć godzin. Przesłuchałem, przeczytałem ich dziesiątki tysięcy.
Zawsze możesz znaleźć czas, zawsze jest takie powiedzenie, masz wszystkie niezbędne zasoby do tego, żeby osiągnąć sukces. Masz wszystkie zasoby, żeby zrealizować to, czego pragniesz. Ale ty szukasz wymówek. Ale ty mówisz, muszę mieć. Ale ty mówisz, muszę mieć jeszcze to, to, to. Tego mi brak, tego mi brak, tego mi brak. Skupiasz się na braku. Zamiast się skupić na tym, co masz. I dla inspiracji pokazuję ci mój przykład. Jest lato, otwieramy za moment sezon w Mental Shelter, jeden z moich kolejnych biznesów, a więc jest hardcore. Jest tyle pracy przy wielu moich brandach, że po prostu nie stać mnie na to, żeby jechać dwadzieścia trzydzieści minut na siłownię, później dwadzieścia trzydzieści minut wracać, czyli godzinka jak nic jest w plecy. Zanim zbuduję tutaj swoją siłownię, zanim zbuduję profesjonalne miejsce, to odświeżyłem swoją ławeczkę, swoją sztangę, swoje sztangielki, które mają ponad dwadzieścia lat. Poprosiłem swojego trenera, z którym pracuję, żeby mi ułożył nowy program, tylko pod moje materiały, pod stare rzeczy, pod podstawę, totalne fundamenty. Do tego wszystkiego po prostu położyłem kilka gum na ziemi, wbiłem kilka patyków i przed siłownią, która jest jednocześnie kontenerem z moją biblioteką, no zmieściło się tylko ponad trzy tysiące książek, a więc muszę mieć następny. Wyciągnąłem to na zewnątrz i w takie lato piękne rano ćwiczę w takim miejscu. I klienci mnie pytają na Instagramie: Panie Michale, kurde, ale jak to przecież pana stać na super sprzęt, mógłby pan sobie postawić budynek? Tak, mógłbym i zrobię to. Później. Nie mam teraz czasu na takie głupoty, jak tracenie energii na to, żeby stwierdzić, dobra, żebym mógł ćwiczyć, to potrzebuję tego, tego, tego. Nie, ja wszystko mam. Gdybym tego nie miał, zacząłbym chodzić, biegać. Nie masz pieniędzy na siłownię, zacznij wchodzić po schodach. Nie masz schodów, bo mieszkasz na parterze, to idź do znajomych. Okej, może przy którymś tam piętrze ktoś cię wyrzuci i powie, że za bardzo sapiesz, że jesteś zboczony. No to po prostu zacznij cicho sapać. Ale przysiady na schodach, wchodzenie. Jedni biegają, inni jeżdżą na rowerze, kolejni pływają, jeszcze inni coś innego robią. Masz wszystko. Wyobraź sobie. Marzę o tym, żebyś potrafił uruchomić i żebyś potrafiła w swoim umyśle uruchomić taki proces myślowy i taką mentalność mieć, że siadasz, wstajesz, kładziesz się, myślisz o danym momencie, myślisz o danym osiągnięciu, myślisz o danym celu i wyobrażasz sobie, mam wszystko. Mam wszystko, co mi jest potrzebne. Nic więcej nie potrzebuję.
Gdyby tak było. Okej. Chcę robić X. No, do X potrzebne jest Y i Z. Nie mam tego. Ale co mam? Co mam zamiast tego? No, mam to i tamto. Zacznij szukać. Zacznij patrzeć w sieci. Od tego jest internet, żeby się zainspirować, że jedna osoba nie pojawi się na super rozmowie kwalifikacyjnej bez drogiego garnituru i nie wysiadając z super samochodu. A ktoś inny przyjedzie na rowerze i przebierze się w ubikacji. Proste. I dostanie tą pracę. Ktoś powie, że nie może poznać wymarzonej partnerki swojego życia ani partnera, ponieważ na to nie ma czasu. Dziwnym trafem ileś czasu spędza w swojej pracy, na uczelni, z pewnymi ludźmi. Czemu się nie rozgląda? Czemu w tych miejscach nie patrzy na ludzi przez ten pryzmat? Masz wszystko. Masz wszystko, czego potrzebujesz. Przestań wydziwiać na litość boską, przestań szukać, przestań tłumaczyć się, przestań wydawać zbędnie pieniądze, przestań tracić czas i energię. Gdybyś miał i gdybyś miała wszystko do osiągnięcia tego, co chcesz osiągnąć, to od czego byś zaczął i od czego byś zaczęła teraz? Pomyśl o tym. Masz wszystko. To co będzie pierwszym twoim krokiem? Co zrobisz? Od czego zaczniesz? Na czym się skupisz? To dzieła. Bo bez tego to oglądanie jałowe, oglądanie filmików w internecie nic ci nie da. Nic kompletnie. Nic. Ani ja, ani masa innych ludzi nie nagrywa materiałów tylko i wyłącznie po to, żeby ktoś to oglądał i nic z tym nie robił. Oczekujemy, że będziecie mieli efekty. Dzielimy się swoją wiedzą, doświadczeniem, punktem widzenia, ponieważ chcemy zobaczyć efekt po drugiej stronie. I do tego Cię zachęcam. Testuj, analizuj, sprawdzaj to, co mówię. Nie wierz mi na słowo. Zastosuj. Nie czekaj. Nie tłumacz się.